Cytowałem dokładnie słowa pana Wypija. I to pan mówił, że o zniszczeniu i o więzieniu dla tych, którzy mają w tej sprawie inne zdanie. Szalenie istotne jest, dlatego że pan pełnił funkcję bardzo poważną, ministra spraw wewnętrznych, koordynatora służb specjalnych. Pan brał udział w tym spotkaniu i pan z posłem Wypijem w ten sposób rozmawiał. Jest ważne,
Świadek tego nie potwierdza. Czy pan tego nie rozumie? To jest pana interpretacja.
cytuję świadka Wypija, który tutaj był na komisji i tu przedstawiał.
A pan to przyznaje jako swoje słowa, a nie cytuje świadka.
Dlatego też kontynuując, mam do pan... Dobrze, zaraz panu dam. Chciałem zapytać, czy groził pan politykom Porozumienia, nie tylko panu Wypijowi, o którym wspomniał wicepremier Gowin, świadek przed komisją i świadek Michał Wypij, ale też innym politykom Porozumienia, czy zastraszał pan ich lub w inny sposób próbował wpłynąć na zmianę ich stanowiska co do przeprowadzenia wyborów 10 maja 2020 roku.
Składam wniosek formalny o wykluczenie przewodniczącego Jońskiego z uwagi na jego skandaliczne zachowanie, znieważające świadka.
Dobrze, dziękuję bardzo. Poddaję od razu pod głosowanie. Bardzo proszę, świadek złożył wniosek. Wniosek złożył świadek formalny. Nie, nie pozwolę, żeby w tej sprawie była dyskusja, debata, dlatego że świadek jest po to, tak jak każdy wezwany na salę sądową, żeby odpowiadał na pytania. Żeby odpowiadał na pytania, a nie, ale ponieważ złożył wniosek, bardzo proszę, poddaję, zarządzam głos. Szanowni Państwo, zarządzam głosowanie, jednocześnie nie mogę wziąć udziału w tym głosowaniu, informuję, więc bardzo proszę, kto z Państwa przychyla się za wnioskiem pana świadka, pana Kamińskiego. Pan Kamiński złożył wniosek o wyłączenie mojej osoby. Bardzo zarządziłem głosowanie. Bardzo proszę, zarządzam głosowanie. Kto z Państwa jest za wnioskiem pana Kamińskiego? Kto jest przeciw? I kto się wstrzymał? Czy wszyscy oddali głos? Dziękuję bardzo. Bardzo proszę o podanie wyników głosowania. Za 3, przeciw 5. Głosowało 8 osób. Bardzo dziękuję. Niech pan nam odpowie na pytanie, czy pan innych posłów zastraszał Porozumienia bądź funkcjonariuszy publicznych kiedykolwiek, jeśli chodzi o przygotowania, przeprowadzenia wyborów korespondencyjnych.
Szanowny panie, pana pytania są obraźliwe, insynuacyjne.
Nie życzę sobie, żeby pan oceniał moje pytania. Świadkowie zeznali przed panem, że pan wyrażał w ich kierunku i
Jeden świadek, a dwóch przeczyło temu po prostu, tak?
groził pan. Dlatego muszę zadać to pytanie. Gdyby któryś ze świadków nie powiedział o tym, ale nie tylko poseł Wypij o tym mówił, ale te słowa cytował również były wicepremier w pana rządzie, nie w moim rządzie, pan Jarosław Gowin, że słyszał o tym i że dowiedział się o tym od pana posła Wypija. Muszę zadać to pytanie i dlatego zadaję te pytania. Proszę odpowiedzieć. Jeśli nie, to nie. Jeśli tak, to tak, ale proszę odpowiadać na pytania.
Odpowiedziałem na to pytanie, a pan mimo...
Czy może pan odpowiedzieć na pytanie, czy pan zastraszał polityków Porozumienia bądź innych polityków partii politycznych bądź funkcjonariuszy publicznych?
No zachowuje pan się skandalicznie. Czy pan nie rozumie, że pół godziny temu już świadek odpowiedział na to pytanie?
Czy może pan odpowiedzieć?
Oczywiście, że nie. To...
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dobrze, dziękuję. Jak zareagował pan na porozumienie, które zostało zawarte przez Jarosława Kaczyńskiego oraz Jarosława Gowina, przekładające termin wyborów prezydenckich wyznaczonych pierwotnie na 10 maja 2020 roku?
Szanowny panie, sposób prowadzenia przez pana...
Nie życzę sobie, żeby pan oceniał sposób prowadzenia. Proszę odpowiedzieć na pytanie. Zadałem panu konkretne pytanie o ocenę pana i jak pan zareagował na porozumienie, które zostało zawarte między Jarosławem Gowinem a Jarosławem Kaczyńskim, przekładające termin wyborów, o których pan mówił, że powinny się odbyć 10 maja. Pytam pana o pana ocenę, a był pan wiceszefem, jak dobrze pamiętam, partii PiS i jednocześnie ministrem konstytucyjnym w rządzie pana Mateusza Morawieckiego.
Informuję pana, że łamie pan prawo.
Proszę pana, nie życzę sobie, żeby pan, gdyby pan poszedł na salę sądową i w ten sposób się odnosił do sądu, to doskonale pan wie, żeby pan został ukarany.
Na pewno nie spotkałby takiego sędziego jak pan.
Oczywiście komisja tego nie może zrobić, ale może złożyć wniosek do sądu. Więc bardzo pana proszę o odpowiadanie na pytanie. Czy może pan odpowiedzieć na pytanie? Czy pan rozumie to pytanie? Czy może pan odpowiedzieć na to pytanie?
A czy pan może przestać wyłączać mikrofon i dać mi uzasadnić to, co mówię?
Pytanie?
Tak, jestem tu po to, żeby odpowiadać na pytania. Więc po pierwsze jeszcze raz chcę podkreślić, że insynuacje, które pan tu formułuje, nie są oparte nawet o kłamstwa wypija. Pan poszedł dalej. Szanowny panie, takich rzeczy...
Muszę panu przerwać. Otóż cytowałem panu, jeśli pan chce, to muszę to zrobić jeszcze raz. Życzy pan sobie jeszcze raz odczytać cały cytat, który czytałem, który padł podczas zeznań pana posła Wypija? Mam jeszcze raz odczytać? To zrobię to. Mam to zrobić?
Szanowny panie, podkreślam jeszcze raz. To są kłamstwa. Powiedziałem o tym bardzo wyraźnie. A mimo to pan nie cytował nawet wypija. Pan insynuował rzeczy, których on nawet nie powiedział.
Dobrze, szanowny panie, ponieważ pan mi zarzuca pan przewodniczącemu, to cytuję raz jeszcze pełne zdania. Ale największe wrażenie w tej dyskusji, która miała zdecydowanie napięty charakter, ale trzymała się w ramach kulturalnej, twardej rozmowy osób, które wierzyłem wtedy myślą tylko i wyłącznie o interesie Polski, było zachowanie pana Mariusza Kamińskiego, ówczesnego ministra spraw wewnętrznych, ministra koordynatora służb specjalnych, który, przyznam się szczerze, nie wiem dlaczego w pewnym momencie wpadł w furię. Tak lekko wstając, aż wyskoczył. Zaczął faktycznie mówić, że nasze zachowanie czy nasze działania nadają się do więzienia.
powinniśmy zostać zniszczeni, że nasza działalność jest działalnością antypaństwową i że za nią odpowiemy. Cytuję panu literalnie każde słowo.
W takim razie pan doskonale wie, że pan insynuował, że byłem pod wpływem środków odurzających albo alkoholu. Przecież pan to powiedział.
Dobrze, zapytałem pana, dlatego że jeśli mówi to poseł Wypij i pan potwierdza, że poseł Wypij był na spotkaniu, pan poseł Wypij mówi to pod przysięgą, czyli zna odpowiedzialność również karną, jeśli by tu skłamał, to musiałem panu zadać to pytanie, dlatego że nie wyobrażam sobie, żeby normalny koordynator służb specjalnych wpadał w furię i groził posłom polskiego parlamentu więzieniem bądź zniszczeniem. Pan się już w tej sprawie wypowiedział. I dlatego przeszedłem do kolejnego pytania. Czy jak zareagował pan na porozumienie zawarte przez Kaczyńskiego oraz pana Jarosława Gowina, przekładające termin wyborów prezydenckich pierwotnie zaplanowanych na dzień 10 maja? Poproszę, żeby pan odpowiedział.
Sprawa pana manipulacji, insynuacji będzie miała swój dalszy ciąg.
Poproszę o odpowiedź na pytanie i proszę nie grozić nikomu z komisji, przewodniczącemu komisji, dobrze?
Nie grożę, ale nie pozwolę się znieważać
Dobrze, bardzo proszę o odpowiedź na pytanie.
jako świadek mam swoje prawa i żądam, aby były one respektowane. Nie wolno panu manipulować i insynuować i znieważać świadków.
Proszę powiedzieć, gdzie w cytacie pana posła Wypija było przekłamane chociażby jedno słowo. Proszę wskazać.
Pan, formułując pytanie, insynuował, że świadek Wypij sugerował, że znajduje się pod wpływem środków odurzających.
To pan kompletnie nie zrozumiał pytania i żałuję. Mógł pan dopytać. Mógł pan wnosić o uchylenie pytania. Pan nie złożył takiego wniosku, natomiast musiałem to pytanie zadać. Zadaję panu inne pytanie. Nie wiem, czy pan rozumie te pytania, ale pytam pana, jak pan zareagował jako minister na porozumienie zawarte przez Kaczyńskiego z panem Jarosławem Gowinem, którzy przełożyli termin wyborów, który był ustalony na 10 maja. Czy może pan odpowiedzieć na to pytanie?
Tak mogę odpowiedzieć. To było oczywiste porozumienie w sytuacji, kiedy w wyniku działań Platformy Obywatelskiej w Senacie niemożliwe było uchwalenie ustawy w terminie realnie umożliwiającym przeprowadzenie wyborów. Te porozumienie było oczywiste. To tak naprawdę było stwierdzenie faktu, że wybory się odbyć nie mogą.
Zgadzał się pan jednocześnie z decyzją Jarosława Kaczyńskiego, skoro wcześniej pan mówił, że te decyzje o tym, że ktoś chciał przełożyć z 10 na inny termin, uważał pan za antypaństwowe.
Szanowny panie, nigdy nie mówiłem o żadnych antypaństwowych decyzjach. Mówiłem o tym, że były to decyzje sabotujące termin przeprowadzenia wyborów. Były to decyzje nieodpowiedzialne, odrzucające od siebie odpowiedzialność za sytuację w naszym kraju. Dramatyczną, niezwykle dramatyczną sytuację. Groził nam najgłębszy kryzys konstytucyjny po roku 90.
Kończy się kadencja prezydenta i niemożność, obiektywna niemożność przeprowadzenia wyborów w normalnych warunkach z uwagi na pandemię, która była nowym zjawiskiem. Więc ktoś, kto tak nieodpowiedzialnie zachowywał się, mówię tutaj o większości senackiej, o pana ugrupowaniu, no pokazywał naprawdę wielką nieodpowiedzialność. Tak nie wolno się było zachowywać, ale to nie oznacza, że komukolwiek groziłem.